W Lumperii po zamknięciu i to już 1,5 godziny. Jeszcze stąd się nie zmywam, <laughs> jeszcze tutaj sporo czasu spędzę, ale chciałam Wam się pokazać dzień po, bo dzień po pierwszym dniu, właściwie to już po drugim dniu, ale po otwarciu. <laughs> Wczoraj długo świętowaliśmy. Dzisiaj długi, cięższy <laughs> dzień. I długi też. Właśnie kończę montować film, który niedługo zobaczycie, za moment już zobaczycie. I chciałam Wam jeszcze pokazać, bo też nie pokazywałam, jakie mieliśmy piękne balony tutaj na wejściu. Zaraz wyjdę i Wam jeszcze pokażę na wejściu, jakie powitalne balony z okazji otwarcia tutaj mieliśmy, jak udekorowaliśmy nasz lokal, bo tak postaraliśmy się. Ludzie mówili, że nie bywali na takich otwarciach <laughs> lumpeksu jak u nas. No ale to naprawdę jest szczególny, to był szczególny dzień dla mnie bardzo, biorąc pod uwagę jeszcze do tego branżę i całą historię, wiecie, to jednak musiało być z pompą. Pokazuję Wam, ale rano, bo stwierdziłam, dzień dobry, że będzie lepsze światło, więc kolejny dzień. I tak właśnie wygląda tutaj nasze wejście. Tu jest główne wejście, tak jak Wam zawsze mówiłam, od naprzeciwko ryneczku. Tutaj się wchodzi do takiego naszego pasażu, w którym jesteśmy. Tutaj macie żabkę, a tędy przez lotto idziecie do nas. I tutaj zresztą też jest informacja o tym, że lumpeks w środku się znajduje. Chociażby, możecie to zobaczyć, na takim potykaczu, w takich żagielkach, nie wiem jak to nazwać, oczywiście też widzicie, oklejone są okna i nie tylko, więc mam nadzieję, że bez problemu do nas traficie.